Wyszła aktualizacja... Nie, jak oni to teraz nazywają? Drops? Wyszło upuszczenie 1.21.4, znane też pod nazwą The Garden Awakens, czyli Przebudzenie Ogrodu. W takim razie, dzień dobry, z tej strony Detektyw EPQ1 i zapraszam was na szybkie podsumowanie najnowszej wersji. Zacznijmy może od najważniejszego elementu tej aktualizacji, czyli nowego biomu, bo z nim związane są właściwie wszystkie nowości. Oto Pale Garden. Szaro, ponuro, brak żadnych oznak życia. Założenie było, żeby stworzyć bardzo obsejnie i komfortowo puste środowisko. Dla nas są to jednak barwy polskiej zimy, więc można poczuć się tutaj jak w domu. Przeważają tutaj, jak widać, drzewa. Niesamowite, co nie? Dobra, ogólnie jest z tego parę nowych bloków. Oczywiście mamy liście, kłody, deski i wszystkie inne wyroby drewniane. Teraz w bieli, która fajnie kontrastuje z wieloma blokami. Naprawdę świetny materiał do budowania. Mamy też nowy zwisający mech. Można mnożyć go mączką kostną i zbierać nożycami. Dodatkowo mamy też taki niezwisający mech. Bloki i dywaniki, czyli tak jak ten bardziej żywy, kolorowy, który można znaleźć w Lush Caves. I na takiej samej zasadzie się rozprzestrzenia. Ale dywaniki mają tutaj jedną dodatkową właściwość. Znajdując się przy ścianie, rozrośnie się też dodatkowo w górę. Ogółem całkiem fajny efekt. Pośród drzew rosną też takie małe kwiatki. Nazywają się Eye Blossoms i sobie są... Nie wiem, co ja mam tutaj o nich powiedzieć. Można z nich skraftować szary barwnik. W nocy natomiast otwierają się i pokazują pomarańczowe oko. Dzięki czemu, jak się pewnie domyślacie, z tej wersji można zrobić pomarańczowy barwnik. Nie jest to oczywiście jedyna zmiana, która następuje w tym lesie w nocy. To jest tylko wstęp. Wraz z przemianą tych kwiatków po zajściu słońca spawnuje się creaking, nowy mob. Wygląda o tak, ma lekką skoliozę. Jest takim trochę anty-endermanem, bo porusza się tylko wtedy, gdy na niego nie patrzymy. Jeżeli mamy go w polu widzenia, zastyga w miejscu. Jak tylko się odwrócimy, zaczyna zapierniczać w naszym kierunku, żeby zadać przerażające 3 punkty obrażeń. Cała zabawa polega tutaj jednak na tym, że my nie możemy zadać mu żadnych. Możemy go uderzać, strzelać w niego, nic nie zadziała. Natomiast za każdym trafieniem poleci od niego parę pomarańczowych cząsteczek w kierunku jednego z okolicznych drzew. Uderzając tak w niego regularnie i idąc za tym, gdzie prowadzą, trafimy w końcu na jego serce zakopane między blokami drewna. Gdy je zniszczymy, creaking zniknie i dostaniemy trochę expa. Wykopując je z Silk Touch natomiast da nam całe serce i pozwoli zespawnować tego gostka gdziekolwiek chcemy. I tak właściwie prezentuje się cała ta mechanika. Oczywiście creaking nie jest tylko jeden, możemy trafić na wielu w jednej okolicy, a wtedy robi się trochę ciężej. Zauważyliście w ogóle, że te cząsteczki lądując na drzewie zostawiły po sobie pewien ślad? To jest resin, po polskiemu żywica. Co z tego można zrobić? Można zebrać. Można postawić z powrotem. Wow, to jest aktualizacja! Nie no, ogólnie jest to po prostu materiał, można z niego zrobić blok, można też zrobić cegiełki, a z cegiełek jeszcze więcej bloków. Cegiełka jest też w ogóle kolejnym materiałem, którym można ozdobić zbroję, więc to taki fajny, nasycony kolorek. I właściwie to tyle. Nie ma tutaj jakoś mega dużo rzeczy, ale niektóre z nich są dość ciekawe. W takim razie dzięki za oglądanie, subskrybujcie, bo jak nie, to będzie mi przykro. Bye!